MojaOlesnica.pl.
Gdy anioł z północy światło z nieba toczy, światło z nieba toczy.
No i tego w orszaku też mam. Tylko nie strzelaj, Grzesiu, do nikogo.
Oddajmy mu hołd! Wszyscy zaśpiewajmy dla Niego! Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod ochroną chleba i wina. Kłaniamy Ci się, Jezu Chryste, Zbawicielu świata. Ty jesteś Panem. Tobie chwała na wieki.
Byś nas wyrwał z czarka mocy, coś się narodził tej nocy. Byś nas wyrwał z czarka mocy.
Możemy przyklęknąć albo skłonić głowę.
MojaOlesnica.pl.